Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Dziś na montażu gościmy Forda Escape'a z 2017 roku. Jest to model, który w Europie jest znany jako Kuga. Rodzinny i funkcjonalny SUV to naprawdę ciekawe auto. Pod maską pracuje 2,5-litrowy silnik o mocy 170 koni mechanicznych. To jednostka, która doskonale sprawdzi się zarówno w mieście, jak i w trasie. Teraz dzięki LPG będzie dodatkowo jeszcze bardziej oszczędny. W przypadku tego silnika jest to koszt 3200 zł. W tej cenie otrzymujecie Państwo wysokiej jakości komponenty. Zestaw, który pracuje pod maską tego modelu, to KME NEVO, dedykowany do większej mocy auta. Pod maską instalacja prezentuje się następująco. Widzimy listwę wtryskową, filtry gazowe, a dalej po prawej stronie komputer sterujący. W bagażniku we wnęce na koło zapasowe zamontowaliśmy 55-litrowy zbiornik. Przełącznik znajduje się obok kierownicy, natomiast wlew został zamontowany pod klapką wlewu benzyny. Cała instalacja zapewnia łatwy dostęp podczas serwisu. Koszt pokonania 1000 km na benzynie tym autem to 540 zł, natomiast na gazie będzie to już tylko 220 zł. Dzięki temu zaoszczędzimy na każdym 1000 km blisko 320 zł. To bardzo konkretna suma, którą możemy przeznaczyć zdecydowanie na co innego niż na benzynę. Kluczowy przy montażu LPG jest wybór odpowiedniej instalacji gazowej oraz wykwalifikowanego warsztatu. Jeżeli dobierzemy instalację LPG, która nie jest dedykowana do tego modelu, będziemy mieli spore problemy z użytkowaniem auta. W Energy Gaz Polska nasz zespół od 16 lat przeprowadził tysiące montaży LPG. Wielokrotnie sami poprawiamy fabryczne mapy czy softy producentów, ponieważ doskonale wiemy, jak auto powinno zachowywać się na gazie. Dlatego serdecznie zapraszamy do Energy Gaz Polska, gdzie w profesjonalny sposób zamontujemy instalację gazową do Państwa auta. Dokładnie tak samo jak na benzynie. Dla kierowcy nie ma praktycznie żadnej różnicy. Moc auta oraz dynamika i przyspieszenie są całkowicie zachowane. Auto na gazie nie będzie szarpać ani też falować. Jeżeli instalacja została poprawnie dobrana oraz zamontowana, nie będzie generować żadnych problemów. Tak, nie ma żadnych przeciwwskazań dotyczących montażu LPG do tego auta. Jest klasyczny silnik na pośrednim wtrysku paliwa, więc w tym przypadku możemy zamontować renomowany zestaw LPG w niezwykle niskiej cenie. Profesjonalny dobór oraz montaż instalacji LPG sprawia, że Ford będzie doskonale sprawować się na gazie w każdych warunkach. Tak, do tego i wielu innych spod znaku Forda. Wielokrotnie mieliśmy okazję montować LPG do Forda Escape zarówno z 2,5-litrowym silnikiem w technologii wtrysku pośredniego, ale też do aut z silnikiem EcoBoost. Wykonywaliśmy także montaże do Fordów Mustangów, a także ciekawych wersji pick-upów spod znaku Forda. Tu jednak odsyłamy na nasz kanał na YouTube, gdzie możecie Państwo zobaczyć, o jakich autach mówimy. Można powiedzieć, że silniki Forda nie mają dla nas tajemnic. Montowaliśmy LPG do aut z silnikami o pojemności niewiele ponad 1 litr, jak przykładowo miejska Fiesta oraz do potężnych V8 o ponad 6-litrowej pojemności.
Także zapraszamy do nas na montaż i serwis LPG. Na Ostrobramskiej 38A sprawimy, że Państwa auto stanie się oszczędne jak nigdy. Zachęcamy także do subskrybowania naszego kanału na YouTube, lajkowania oraz zadawania nam pytań w komentarzach. Chętnie na nie odpowiemy. Dziękujemy.